No, jak to się mówi, jest grubo. To jest mapa. Mapa przedstawia różne, mówiąc bardzo dyplomatycznie, akty dywersji. I jak widać, Polska jest tutaj taką białą plamą. Czy ta mapa, można powiedzieć, że przechodzi już do historii? Zobaczymy. A wszystko za sprawą tego oto niewinnego obrazku, który przedstawia tor kolejowy, szynę, a w zasadzie to jej brak. Dziura w torach na strategicznej trasie kolejowej. Zostały wysadzone? Starosta. To akt dywersji, sabotażu. Groźna sytuacja na kolei. Uszkodzone tory tuż przed nadjeżdżającym pociągiem. Jak podał portal Służby w Akcji, od godziny 7:30 trwa zamknięcie toru numer 1 na odcinku Dęblin-Życzyn po stwierdzeniu ubytku w torze o długości około 100 cm przez maszynistę pociągu 12713 km Warszawa Zachodnia Dęblin. Prawdopodobnie doszło do celowego uszkodzenia szyny poprzez detonację ładunku wybuchowego. Komunikat pojawił się na koncie dyspozytura trakcji na X. No, w naszych okolicznościach to faktycznie dość nietypowe zjawisko, bo o ile na zachodzie Europy przyzwyczaili się do różnych dziwnych zjawisk, o tyle u nas to jest naprawdę nowość. I z niecierpliwością czekam na oficjalne komunikaty w tej sprawie, co się stało z tym, że nie ma fragmentu toru przed nadjeżdżającym pociągiem. Ale pierwsze, co mi przychodzi do głowy, to przypomina mi się taka konferencja prasowa pana prezydenta Andrzeja Dudy, gdzie on się chwalił, że z Ukrainy to przyjmujemy wszystkich, bez sprawdzania dokumentów, przyjęliśmy obywateli 170 krajów, nawet tych, którzy żadnych dokumentów nie mieli. No to mamy pierwsze efekty.